Juniorzy młodsi M K S-u Tęcza Krosno Odrzańskie wygrali swój pierwszy mecz w lidze makroregionalnej. Ich przeciwnikiem był zespół Stali Brzeg. Mecz był bardzo wyrównany. W pierwszej połowie dwie groźne sytuacje stworzyli gospodarze. Bardzo dobrze spisywał się nasz bramkarz Łukasz Kandulski. Kilkukrotnie zagrozić bramce gospodarzy starali się krośnianie, ale strzały zawodników Tęczy były niecelne. Dopiero w trzydziestej pierwszej minucie Marcin Piec strzałem głową pokonał bramkarza Stali. Wynik jeden do zera nasi piłkarze utrzymali już do końca meczu.
Ciężki, ciężki teren, trzeci kolejny mecz z rzędu na wyjeździe w przeciągu tygodnia, także jesteśmy bardzo zadowoleni z wyniku. Jeśli chodzi o postawę zawodników, to nie mam żadnych zastrzeżeń. Wszyscy dali z siebie sto procent, każdy był zaangażowany, kosztowało nas to dużo, dużo walki, zdrowia, ale wyszliśmy z tego zwycięsko, zwycięsko, także jesteśmy jak najbardziej zadowoleni.
Nasi piłkarze w lidze makroregionalnej rozegrali na razie trzy spotkania. Przypomnijmy, poprzedni mecz zakończył się porażką Krośnian z Odrą Opole jeden do czterech.
Z każdym kolejnym meczem chłopcy nabierają jakiegoś doświadczenia. Każdy, każdy mecz pozwala zbierać jakieś cenne, cenne doświadczenia gdzieś w kontekście przyszłych kolejnych meczy. Także no, przeciwnicy są wymagający, co, co widać zresztą po, po, po samych nazwach nawet, ale, ale my na pewno łatwo tutaj się nie poddamy, będziemy z każdym walczyć i myślę, że tutaj na swoim terenie pokażemy dużo więcej, że stać nas na naprawdę dobrą grę.
A będziemy mogli się o tym przekonać już w najbliższą sobotę. W Krośnie Odrzańskim nasi juniorzy rozegrają spotkanie z bardzo trudnym przeciwnikiem. Do naszego miasta zawita nie byle kto, bo drużyna Śląska Wrocław.
Z każdym przeciwnikiem tutaj nie będzie lekko, grają najlepsze, najlepsze drużyny z województw. Także no Śląsk Wrocław silna marka, to są kluby, gdzie, gdzie, gdzie mm, są wybierani najlepsi zawodnicy spośród kilkuset zawodników. My tutaj nawet nie mamy co się porównywać, lepsze warunki do treningów i tak dalej. Natomiast tak jak wspomniałem, my nie mamy nic do stracenia, jest to dla nas fajna przygoda, gdzieś dla chłopaków też mm, szansa pokazania się, zaistnienia gdzieś nie tylko w Lubuskim, ale, ale gdzieś w, w Polsce.
Początek spotkania ze Śląskiem Wrocław w sobotę o godzinie piętnastej.